Cześć, witam serdecznie. Zapraszam na kolejny materiał. Słuchajcie, dzisiaj będzie to dla mnie takie dosyć ważne golenie, bo poniekąd jest to, można powiedzieć, że to jest taka moja rocznica. W ubiegłym roku, w styczniu, opublikowałem swój pierwszy film, więc będę się golił dzisiaj maszynką Muhle R41 z rączką od Stando w takiej konfiguracji dzisiaj. No i jest to dobra okazja, żeby też przetestować nowe mydło od Stirlinga Deep Blue Sea. Tak się ono prezentuje w słoiku. Pachnie morsko, zapach taki morski, ale delikatny, jak jakieś takie sole do kąpieli. Tylko nie takie sztuczne, bardziej taki naturalny aromat i delikatny. Mydło przełożyłem do miski. Standardowo przed goleniem pójdzie preshave Cube z firmy Phoenix 2.0, bezzapachowy. Mydełko, później będzie aftershave Nivea Men dwuskładnikowy, czy też dwufazowy, dwa w jednym aftershave. Powróciłem ostatnio do tej wody po goleniu, fajnie skóra mi się zachowuje po tym. No i jako balsam ten krem silnie nawilżający od Bielendy z CBD z konopiami siewnymi. Także tak to jest. Żyletka Astra zielona i jedziemy. Przystępuję do montażu żyletki. Podczas golenia opowiem takie moje spostrzeżenia poprzez ten mój rok. Postaram się coś ciekawego opowiedzieć, porównać to golenie maszynką Muhle R41 do jakichś innych maszynek, które miałem poprzez ten rok czasu, którymi się goliłem, jakieś moje takie własne spostrzeżenia. I tutaj też na wstępie tego filmu chciałbym podziękować wszystkim Wam, że oglądacie, że jesteście. Właśnie zobaczyłem dzisiaj, że wbito 160 subskrypcji i powiem szczerze, że dla mnie to jest bardzo dobry wynik, bo nie mam parcia na te filmiki, robię to czysto hobbystycznie, sprawiają mi one frajdę. No jeden ktoś może powiedzieć, że co to jest 160 subskrypcji, to jest nic, ale dla mnie to jest naprawdę dużo, także dziękuję, że oglądacie, że subskrybujecie. Jakaś to motywacja na pewno jest, żeby tworzyć kolejne filmy, no nie ukrywam tego, także jeszcze raz dziękuję. Montaż żyletki, tutaj nie ma nic skomplikowanego.
Powiem szczerze, nie ważyłem tej maszynki w takim zestawieniu. Rączka jest czuć ją, że dosyć jest cięższa. Nie pamiętam, 95 chyba milimetrów wysokości, ale nie pamiętam wagi. Tak się to prezentuje. Grzebień półotwarty. No i tak, dobra. Mydło będę wyrabiał pędzlem Omegi, Szczecina z dzika i od razu do tego przejdę. Pędzel się moczył jakieś 10 minut w ciepłej wodzie. Postaram się też skupić tutaj na tym mydle. Cały czas wydobywa się ten zapach taki morski, ale mówię, delikatny. Na pewno mniej nachalny od tego zapachu cytrynowego, bo powiem szczerze, że tak jak miałem ten Blue Electric Sheep, przepraszam, to ostatnie mydło, które pokazywałem. Na początku no, była fascynacja, wszystko, ten zapach taki bardzo intensywny, ale użyłem go bodajże 3 czy 4 razy pod rząd. No i ten zapach cytrynowy jest bardzo intensywny, więc nie wyobrażam sobie tego, aby codziennie używać tamtego mydła, czy za każdym goleniem. Więc coś na zmianę na pewno się przyda i tutaj mamy taki delikatny morski zapach. Muszę tutaj dodać odrobinę wody do tego mydła. Fajne, podoba mi się to mydło. Do tego cytrynowego też będę wracał, ale myślę, że to będzie co któreś tam golenie. Tutaj ten zapach mógłby być takim codziennym zapachem. Mógłbym tego, myślę, mydła używać codziennie. Dobra. Piana się błyszczy. Konsystencja kremówki. Dobra. Zwilżam twarz, nakładam preshave. No i jedziemy z tym rocznicowym goleniem. Jeszcze zwilżam kostkę.
A raczej to, co z niej zostało. No tutaj to jest już około centymetra tej kostki. Tak fajnie się złożyło, bo też śledziłem serię u Pimpsa, u Mariusza, jak się golił, 7 dni miał, codziennie się golił przez 7 dni właśnie maszynką Muhle R41. No i powiem szczerze, no naszła mnie ochota, żeby się tą maszynką jeszcze raz przegolić. A tak zerknąłem z ciekawości na te moje filmy na kanale, jak to wygląda. No i się idealnie złożyło, że pierwsze moje dwa filmy były ze stycznia 20 roku, więc no, nie może być inaczej. Trzeba to golenie powtórzyć. Miałem też kilka próbek mydeł właśnie od Stirlinga. No i powiem szczerze, że wszystkie, które testowałem, te próbki, dwa mydła teraz te, które mam, no to jestem zadowolony z nich, z konsystencji piany, z właściwości piany, z zapachu. No i przede wszystkim ja uważam, że to jest dobry stosunek jakości do ceny, bo te mydła nie są drogie. Na Magart Razors można upolować jakąś fajną okazję na tanią przesyłkę. Mydła jest dużo, bo chyba jest tam 160 gramów w słoiku, a mydła są fajne. Te, które testowałem. Na żadnym się tam nie przejechałem ani nic. Więc zakładam, że po prostu te mydła są fajne, dobre. I tak. No i co? Jedziemy.
Mówiłem wcześniej, że powiem trochę o moich spostrzeżeniach. A więc z tego, co zaobserwowałem i z tego sprzętu, który używałem, mówię oczywiście o maszynkach, sprzętach, którymi się goliłem, no to nie znalazłem bardziej skutecznej maszynki na standardowe żyletki Double Edge od Muhle R41. Ale były maszynki, które na pewno goliły dosyć dokładnie i można powiedzieć, że jak dla mnie tak bardziej komfortowo, że jak zacząłem nawet używać Rockwella 6S i się przyzwyczaiłem bodajże do płytki numer 4, to cały proces golenia, no po prostu czucie żyletki na twarzy tego wszystkiego przebiegało bez żadnego problemu i było bardzo przyjemne. Tutaj spotkałem się z opiniami, że R41 to taki drapak. Jeżeli się, tak jak ja, nie goliłem się tą maszynką przez długi okres czasu i wracam do niej, to faktycznie już przy pierwszym przejściu z włosem czuć po prostu żyletkę na twarzy. Czuć, że ona ten zarost ścina i może po prostu niektórym to przeszkadza, to uczucie. I to na przykład przy łagodnych sprzętach typu Rockwell, tam na jakichś niższych płytkach, przy przejściu z włosem, w poprzek włosa w ogóle nie ma czegoś takiego, nie ma takiego uczucia. Więc jak ktoś, kto nie jest przyzwyczajony do agresywniejszego sprzętu, od razu przy przyłożeniu, po pociągnięciu maszynki, przy tych pierwszych ruchach odczuwa takie czucie żyletki na twarzy, czucie tego ścinanego zarostu, no to może mieć faktycznie wrażenie, że to jest taki drapak, że coś się dzieje na tej twarzy, no bo przy innych maszynkach przy przejściu z włosem czegoś takiego nie ma, tak? Nie jest to uczucie jakieś nieprzyjemne, po prostu ta maszynka tak ma. Goliłem się kilkoma głowicami od Jaki. Głowice, które czułem na mojej twarzy jako bardziej agresywne, lecz niestety nie przekładało się to na skuteczność w goleniu. No tutaj nadal ta R41 u mnie wygrywała, chociaż głowice Jaki goliły dobrze i goliły bardzo dokładnie, ale mniej komfortowo.
I byłem z nich zadowolony, jestem z nich zadowolony, ale gdzieś tam czuję odrobinę, że coś im brakuje. Dobra, i słuchajcie, jest po pierwszym przejściu. Tak przejeżdżam twarz, twarz jest taka tłusta po tym mydle, klejąca. Zwilżam twarz, nakładam mydło i drugie przejście w poprzek włosa. I jeżeli chodzi o moje początki z tą maszynką, jak ktoś śledzi mój kanał od początku, to wie, że zaczynałem od Wilkinsona Premium. I po pewnym czasie po prostu mi zaczęło czegoś brakować. Chciałem się lepiej dogolić. No i wybór padł tutaj na Muhle R41. No i ja nie miałem z tą maszynką od pierwszego golenia żadnego problemu. Czytałem bardzo dużo pozytywnych opinii o tej maszynce, że jest skuteczna, więc to już było na duży plus. A dodatkowo ciekawość. No, chciałem przekonać się na własnej skórze, czy faktycznie to jest taki potwór. Tak jak wszyscy tam gdzieś w internecie. Wszyscy, przepraszam, nie wszyscy. Część opinii po prostu jest taka, że maszynka jest bardzo agresywna.
I owszem, jest agresywna, ale golenie jest przyjemne. Dwa przejścia za mną. Teraz ostatnie pod włos. No, mydła tak chyba na styk wyrobiłem. No i tak mogłoby trochę intensywniej pachnieć. <laughs> Tamto cytrynowe pachnie za mocno. Może nie tyle, że pachnie za mocno, ale ten zapach cytryny jest taki nachalny. Tutaj zapach jest ładny, morski, no ale mógłby być bardziej intensywny. Gdzieś tam już przy drugim przejściu utraciłem ten zapach. Przestałem go po prostu czuć na twarzy. Dopiero go poczułem, jak ponownie nałożyłem mydło na twarz. No i dobra, ostatnie przejście pod włos.
Słuchajcie, zwilżę twarz dłonią. Za dużych poprawek myślę, że tu nie będzie, ale jeżeli coś wyczuję, to poprawię. Moim tutaj takim najsłabszym punktem, który najciężej mi dogolić, to jest szyja. No i tutaj po trzech pełnych przejściach naprawdę, no nie ma w ogóle co poprawiać, szyja jest dogolona idealnie. Kilka, no było kilka dosłownie poprawek dzisiaj i to tyle. Płuczę twarz zimną wodą. Dobra.
No, ogolony idealnie. Super. Aftershave. Sorry, bo tutaj coś się za mocno świeci. <laughs> Nivea Men Protect and Care. Jeszcze odrobinę dołożę. I mamy to. Rocznicowe golenie. Bez żadnych strat. Tam pamiętam na pierwszym moim filmie gdzieś się zaciąłem tutaj pod nosem. Ta krew się lała. No dzisiaj czegoś takiego nie ma. Widziałem, że gdzieś tam przy ostatnim przejściu pod włos pojawiły się jakieś drobne mikro zacięcia tutaj pod nosem. Ale mówię, tu jest skóra wrażliwa. To wszystko poznika w przeciągu tam kilku minut. No i co do samej maszynki, no ja myślę, że mogę zaryzykować takim stwierdzeniem, że jeżeli ktoś ma gęsty, twardy zarost, no to z tej maszynki będzie zadowolony, no bo trochę tych sprzętów już przez moje dłonie przeszło. Nie mówię, że było tego jakoś nie wiadomo ile, nie jestem jakimś mega znawcą ani nic, ale no goliłem się, można powiedzieć, że paroma sprzętami się goliłem. No i na standardowe żyletki żadna maszynka tak dogolić mnie w stanie nie była, więc no dla mnie to jest numer jeden. No i tyle. Jeżeli chodzi o maszynki, które miałem, którymi się goliłem, na standardowe żyletki Double Edge, to jest maszynka dla mnie póki co numer jeden. Nakładam balsam.
I słuchajcie, no i ja takie golenie lubię, bo jestem ogolony idealnie. I teraz jest godzina, myślę, że gdzieś w 22:30, może odrobinę później. I lubię takie golenie dokładne, bo wstaję rano o godzinie gdzieś powiedzmy 7 i czuję się tak, jakbym wyszedł z łazienki, jakbym świeżo się ogolił, bo ta twarz rano jest nadal ogolona, tego zarostu praktycznie rano nie czuć. Na pewno go nie widać, jest on też ledwie co wyczuwalny, więc tak, no. U mnie się to sprawdza i tyle. Także jeszcze raz dziękuję Wam, że jesteście, że oglądacie, że subskrybujecie. I tyle, no. Mam nadzieję, widzimy się niebawem na jakimś kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło, udanego weekendu Wam życzę. No i cóż, do zobaczenia. Cześć!